Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak zrobić w Bubble.io powtarzającą się grupę, w której będziemy wyświetlali kafelki, które będą miały różną wysokość, a przez to też nie będziemy mieli takich wierszy, które mają po prostu puste przestrzenie, ale to będzie nam się ładniej układało. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Na początku ustawimy sobie layout w naszej stronie na kolumn, aby układać elementy od góry do dołu. Kolumn jest. Następnie dodam sobie plugin, który pozwoli mi łatwo wgrywać wiele zdjęć, więc nazywa się on Multi File Uploader Dropzone. Wrzucam go sobie. Ustawiam go sobie na środku strony, znajdźmy go, jest. I na środku strony ustawię, żeby miał szerokość może na przykład 800 pikseli, maksymalnie niech ma 800 pikseli, niech ma od 100 do 800 pikseli, 800, a wysokość ustawimy, niech ma te 59, niech będzie na środku. Następnie niżej weźmiemy sobie Repeating Group i tutaj znowu ustawiam ją na środku, niech ma szerokość 800 albo 1200 pikseli maksymalnie, wysokość minimalna 0 i następnie niech będzie na środku naszej kolumny, o, jest, i ustawimy sobie, że ona będzie wyświetlała po prostu zdjęcia z tego naszego Multi File Uploader A Value. Nie ustawiam konkretnie czterech wierszy, tylko mówię, że każdy wiersz ma mieć minimum na przykład 200 pikseli i tak samo nie ustawiam konkretnie, żeby była jedna kolumna, tylko również, żeby każda kolumna miała minimum 250 pikseli. Następnie dodam sobie zdjęcie image jest i ustawię tutaj, że będziemy wyświetlali właśnie to zdjęcie, które chcemy wyświetlać i ustawimy mu szerokość na dokładnie 100% możliwości, a wysokość ustawimy sobie na przykład od 200 pikseli do nieskończoności, niech ona mi się ładnie zjeżdża. Zróbmy preview, zróbmy jakiś sobie test naszej aplikacji, zobaczmy, jak teraz nam to wygląda, więc weźmiemy sobie na przykład te wszystkie zdjęcia, otwieramy, czekamy chwilę, aż nam się załadują.
I mamy sobie nasze zdjęcia, ale pod tymi naszymi zdjęciami jest na przykład tutaj wolna przestrzeń, dlatego że to zdjęcie jest dużo dłuższe, jest wyższe. Więc żeby mieć ten efekt właśnie takiego murarskiego efektu, czyli żeby to zdjęcie poleciało sobie tu do góry, to znowu było blisko tego, to było blisko tego, musimy użyć sobie takiej magii. Mianowicie tutaj w Repeating Group zaznaczamy sobie tylko w wyglądzie opcję. No, możemy sobie od razu wszystkie rzeczy wyświetlić, ale też zaznaczamy te opcje, które jest niżej, Display Items as Masonry Grid. I tu możemy sobie ustawić, jaką chcemy mieć przestrzeń pomiędzy wierszami oraz kolumnami. Ja ustawię 10 pikseli. No i teraz zróbmy sobie test naszej aplikacji. Zobaczmy, jak to wygląda. Wrzucam sobie znowu kolejne zdjęcia, może jakąś większą dawkę, może jeszcze to. Zróbmy sobie otwórz. Poczekamy, aż się chwilę nam załadują. Wszystkie nam się ładują tutaj po kolei. Ok, no i zobaczmy. Teraz wszystkie moje zdjęcia, mimo że na przykład to jest wysokie, to tutaj już nie mam takiej dużej odległości między zdjęciami, tylko jest ona dużo mniejsza, bo tak właśnie działa ten Masonry Grid. Jeżeli chcielibyśmy, żeby te odległości były jeszcze mniejsze, no to wystarczy sobie zmienić na przykład tutaj ustawić po prostu na 0, albo zmienić na mniejsze wartości niż 10. Ustawiłem teraz jedynkę, więc zróbmy sobie jeszcze jeden test. Weźmiemy sobie jeszcze więcej zdjęć bez MP3. Zdjęcia nam się załadowały i tak wygląda nasz właśnie układ murarski, kiedy te zdjęcia się do siebie znacznie bardziej przyklejają. One są w kolumnach, tak się bliżej do siebie dużo bardziej układają. Pewnie tutaj mam takie niektóre duże odległości, bo ustawiłem sobie, że to moje zdjęcie ma wysokość wiersza ma minimum bodajże tutaj 250 pikseli, a spróbujmy jeszcze zmienić to na przykład na 20 i zobaczymy, jak teraz zachowa się jeszcze nasz układ murarski. Więc zaczekajmy chwilę, znowu wgramy sobie zdjęcia. I przy takich ustawieniach mamy znaczy zdjęcia wszystkie ściśnięte do siebie. Bardzo fajnie to wygląda.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!